W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Dzień pogrzebu, dzień, w którym pragniemy odprowadzić na miejsce wiecznego odpoczynku, ale przede wszystkim na miejsce oczekiwania na zmartwychwstanie ciał w dniu ostatecznym. Ten moment odprowadzenia poprzedzamy i zatrzymujemy się na sprawowanie Najświętszej Ofiary. Składamy ją za duszę świętej pamięci Mieczysława Kopcia. Modlimy się tu przy tym ołtarzu w naszej czcigodnej bazylice, gdzie dziesiątki lat posługiwał Panu Bogu i parafianom. Zasmuca nas fakt, że ziemskie pielgrzymowanie świętej pamięci Mieczysława zakończyło się, ale wierzymy, zwłaszcza tę wiarę umacnia czas przeżywany, czas paschalny, czas zmartwychwstania. Wierzymy, że Chrystus, który przez krzyż i grób przeszedł do chwały zmartwychwstania, i nas wszystkich, a dziś naszego zmarłego brata, przeprowadzi z ciemności do światła, z doczesności do wieczności, ze śmierci do życia.
Polecajmy zatem naszego zmarłego brata Mieczysława Bożemu miłosierdziu. Polecajmy w gorącej modlitwie, tej najdoskonalszej, jaką jest sprawowana msza święta. Wszyscy kapłani stojący przy ołtarzu za zmarłego Mieczysława tę mszę świętą sprawują, mszę świętą pogrzebową, a my dołączmy się, przyjmując w jego intencji Komunię Świętą. Abyśmy mogli stanąć w prawdzie przed Bogiem, uznajmy naszą grzeszność i to, że bez Jego łaski nic uczynić nie możemy.